Cześć! Tym razem pozdrawiamy z Bratysławy i sprawdzamy dla Was, co słychać w słowackim kinie. Jak co roku w programie Kino na Granicy przygotowaliśmy retrospektywę słowackiego twórcy, nowe słowackie fabuły oraz dokumenty, a także koncert słowackiej kapeli. Jak dobrze znamy kulturę i filmy naszych najbliższych sąsiadów? Wpadnijcie do Cieszyna i przekonajcie się sami. Nowe słowackie filmy są przede wszystkim zwierciadłem bieżących politycznych wydarzeń. Taka jest też jedna z najgłośniejszych premier ostatnich miesięcy, Ostrym nożem. Film, którego motto brzmi Każda generacja ma swoją ofiarę, został oparty na prawdziwej historii brutalnego morderstwa słowackiego studenta. Film zyskał jeszcze bardziej na aktualności w związku z morderstwem dziennikarza śledczego Jana Kuciaka. Ten wstrząsający obraz będziecie mogli zobaczyć w trakcie dwudziestej pierwszej edycji Kina na Granicy. Jednym z kilku słowackich dokumentów, które pokażemy podczas festiwalu, będzie film Kapela. Dokument opowiada historię romskiego zespołu, który na drodze za marzeniami musi konfrontować się z wieloma uprzedzeniami. Zobaczcie, czy uda im się spełnić jedno z największych marzeń i zagrać na dużym festiwalu w Czechach lub na Słowacji. W tym roku bohaterem słowackiej retrospektywy będzie Milan Kňažko, aktor filmowy i teatralny, znany między innymi z polsko-czechosłowackiej koprodukcji Ślady Wilczych Zębów, ale także polityk. Pracował między innymi jako doradca prezydenta Václava Havla, minister spraw zagranicznych oraz wicepremier Słowacji. Jego nazwisko niewątpliwie wiąże się więc z hasłem przewodnim tegorocznej edycji Wolność tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć. Na naszej festiwalowej scenie muzycznej Słowację będzie reprezentować trio Luver. Pochodzący z Nitry muzycy w dwa tysiące osiemnastym roku założyli nowy projekt muzyczny, którego podstawą jest muzyka elektroniczna. Oprócz Milana Kňažko gośćmi ze Słowacji będą również pisarz i dziennikarz Martin Šimečka oraz była słowacka premier Iveta Radičová, która weźmie udział w debacie pod tytułem Czy po trzydziestu latach wolności demokracja już nam się znudziła?, organizowanej w ramach projektu Kultura Czasu Wolności. Jednym z wydarzeń towarzyszących będzie spotkanie wokół książki Polsko-czeskie i polsko-słowackie kontakty filmowe, podczas którego filmoznawcy z Polski oraz Słowacji porozmawiają o wspólnych projektach filmowych.